Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, tradycyjnie i subskrypcję. Będę robiła czytanie na wrzesień dla baranów. Karty oczywiście były wcześniej podtasowane. Jeszcze trochę na wizji potasujemy. I chciałam także zaproponować Państwu czytania takie komercyjne, składające się z trzech kart. Oczywiście jak będzie taka potrzeba, to będziemy dobierać karty na jakiś po prostu ważny dla Was temat, tak? Jak się zachować w tej sytuacji, czy jak może sprawa wyglądać. Także jeszcze druga taka propozycja, też właśnie takie czytanie krótkie z trzech kart plus jakieś tam dodatkowe karty, jeżeli będzie taka potrzeba. Ale będzie także to połączone z rozmową, tak? Przez telefon czy przez Skype'a, tak? Jakaś po prostu porada. Proszę, tutaj chcę się pokazać as denarów, bardzo ładnie. Czyli to będzie z jakimś wsparciem po prostu połączone wtedy. I może to trwać do, myślę, jeszcze się zastanowię, napiszę na dole tego filmu, do 40, powiedzmy 5 minut, tak? Taka rozmowa. Oczywiście jak będziecie zainteresowani, to proszę o kontakt na maila thelema@interia.com. A teraz przechodzimy już do czytania i zobaczymy, co tutaj dla baranków na ten wrzesień będzie chciało się pokazać. I zaczynamy tradycyjnie od przeszłości. Mamy kochanków. Dobrze, żeby było dobrze widać, tak pierwszą kartę ustawię. Dobrze, mamy kochanków w przeszłości. W teraźniejszości mamy rycerza denarów. W przyszłości koło fortuny, karta rada, 9 buław. Proszę, pokazał się tutaj as denarów, środowisko, otoczenie. Coś zaczynają. As denarów, trudność, 4 buławy, Jak ją pokonać? Jak ją pokonać, tą trudność? Mamy 10 mieczy i wynik czy rada mamy diabła. Fajnie. Na spodzie 10 kielichów. Czyli takie sprawy emocjonalne, zbieranie doświadczeń też, taki właśnie już takie przeciążenie też może być emocjonalne u niektórych osób. Zaczynamy od przeszłości, czyli mamy kochanków, może niektórych tutaj naprawdę te sprawy z przeszłości mogą być związane właśnie z jakąś, konkretnie z jakąś osobą, tak? Z którą łączą nas właśnie jakieś takie miłosne relacje. I to są wielkie oczywiście arkana, więc pamiętajmy, że one cały czas mogą mieć znaczenie tutaj na teraźniejszość, na przyszłość, że cały czas mogą jeszcze być żywe te tematy. Też może dotyczyć, że trzeba coś wybrać, dokonać jakiegoś wyboru. Może mieliście, macie jeszcze do podjęcia jakąś decyzję, czy dokonania wyboru i właśnie w oparciu o serce tutaj, tak? Bo mamy właśnie tych kochanków. Więc to jest ważne, żeby się kierować po prostu w tych tematach sercem. Taka wskazówka. Natomiast w teraźniejszości pokazuje się rycerz denarów, czyli takie powolne dochodzenie do swoich planów, tak? Taka żmudna, powolna praca. Czasami możecie być już tym znudzeni, tak? Może być właśnie takie zatrzymanie, zastanowienie się, czy warto właśnie dalej wchodzić w ten temat. Więc tutaj ta energia jest taka powolna, ale konsekwentna. Mogą być jakieś właśnie chwile tego zwątpienia, refleksji, ale najczęściej też ona o tym mówi, że jednak idziemy do przodu wolno, ale idziemy do przodu. Więc no, jest to też taka właśnie tutaj ta energia obiecująca, że nawet jeżeli właśnie no, będziecie mieli jakieś przestoje, to mimo wszystko jakoś po prostu dojdziecie do tego celu. Tylko trzeba dać sobie czas, tak?
Następnie mamy, co się zadzieje tutaj w przyszłości. W przyszłości mamy koło fortuny, czyli właśnie tutaj możecie się spodziewać rzeczy, które po prostu już wcześniej, powiedzmy, wypuściliście, coś się zadziało, tak? I jakieś decyzje podejmowaliście, jakieś starania w danej sprawie, tak? Włożyliście swoją energię, swój czas, więc tutaj jest to bardzo przewidywalne, jak to wszystko może się potoczyć, tak? Że tutaj mogą przyjść właśnie pierwsze te efekty tych waszych starań. Może tutaj właśnie związanych z tym rycerzem denarów, tak? Że tutaj zaczną przychodzić te efekty, tak? One są przewidywalne. Więc ważne jest, żeby właśnie robić takie fajne same rzeczy, żeby starać się, żeby mieć to na uwadze, tak? Że to, co właśnie wypuścimy w świat, to później do nas wróci, tak? Więc starajmy się właśnie przykładać do rzeczy, które są dla nas ważne. Tutaj karta rada, mamy 9 buław, więc myślę, że mówi ta energia, żeby jednak jeszcze wykrzesać z siebie troszeczkę siły, żeby właśnie jakiś temat dokończyć. Możecie już być bardzo czymś zmęczeni. Możecie też czuć się trochę zagrożeni, tak, że też no tu o cieniu bardziej już mówię w tej chwili tej energii. No to tutaj bym się, jakby powiedzieć, bym się przyjrzała, tak, czy naprawdę jest to zagrożenie. Czy jeżeli właśnie jesteście bardziej w tej energii takiej właśnie zagrożenia, tak, takiego uporu, który może też hamować nas na obfitość, to tutaj się po prostu musicie sami zastanowić, w jakiej wy jesteście tej energii. Czy tu jest bardziej właśnie, chodzi tu o cień bardziej taki, tak, że się boicie czegoś, tak, że upieracie się strasznie przy czymś i to was blokuje, czy wręcz wszystko, czy po prostu jest jakieś właśnie zniechęcenie, jest jakiś taki moment, kiedy chcielibyście wszystko rzucić, a jednak no, trzeba tą sprawę jeszcze pociągnąć. Więc tu są takie już indywidualne, takie właśnie takie niuanse, więc musicie już sami sobie tutaj dopowiedzieć, no, w jakiej Wy jesteście właśnie sytuacji. A czy po prostu jeszcze wytrwać, czy wręcz odwrotnie przyjrzeć się tej sytuacji, czy naprawdę jest to zagrożenie i czy naprawdę warto się tak upierać przy czymś. Natomiast Wasze środowisko, otoczenie pokazuje się tutaj jako as denarów, czyli może w głowie kogoś bliskiego, ważnego dla Was coś nowego się pojawić, jakiś nowy pomysł, może po prostu to z tej osoby po prostu w głowie się może to narodzić, tak? A może jakąś ofertę dostała i po prostu jakąś propozycję i bardzo fajnie się tutaj właśnie pokazuje, tak? A może też właśnie ta osoba do Was, tak? Wychodzi z tym asem denarów. Więc też mówię, no tutaj są takie trzy jakby sytuacje. Może właśnie ona wychodzić do Was z jakąś propozycją, tak? Którą dostała z zewnątrz, czy po prostu sama miała taki impuls. Więc też możecie na to zwrócić uwagę i może przygotujcie się też, tak? Żeby właśnie tego asa denarów, jeżeli właśnie ktoś z Waszego środowiska coś Wam proponuje, żeby może tego nie przeoczyć, może warto się tym zaopiekować. Jako trudność pokazują się cztery buławy, czyli znalezienie takiej enklawy, spokoju, bezpieczeństwa, cieszenia się z małych rzeczy, takiej radości, tak, że z tym możecie mieć właśnie problem. Jak je pokonać? 10 mieczy. Po prostu nie zamartwiajcie się, nie projektujcie jakiejś sytuacji, jakichś nie twórzcie po prostu jakichś takich niesamowitych scenariuszy, bo tak jak mówię, że one najczęściej się nie sprawdzają. A to nasz umysł pracuje na takich właśnie wysokich obrotach i po prostu no, ściąga nas energetycznie też w dół, tak? Więc nie dajcie się, nie wpadnijcie w tą pułapkę. Przejmijcie też tą kontrolę, tak? Żeby w to czarnowictwo, żeby on też Was nie wprowadzał, tak? 10 mieczy też mówi o jakimś końcu, tak? Czyli jakiś koniec czegoś już po prostu okazało się, że już jest czegoś za dużo.
Więc tutaj też jakieś zakończenie może błędnego myślenia na jakiś temat, bo tak jak mówię, no ten umysł po prostu potrafi tak projektować negatywnie i ściągać właśnie nas w dół. Więc przyjrzyjcie się, może trzeba właśnie przestać jakoś tak negatywnie odbierać, myśleć o jakichś ważnych dla Was sprawach, tak? Żeby skończyć z takim właśnie myśleniem. Może też oczywiście ta energia mówić o jakimś końcu, że coś się właśnie skończyło. Czy to właśnie sprawy związane z jakimiś relacjami, tak? I też może to Was blokować też na szczęście, na radość, tak? Więc też tutaj no coś się kończy, coś się zaczyna. Tak jak tutaj w tym kole fortuny, tak? Może coś się zadziało w przeszłości już i po prostu trudno jest Wam jakby przyjąć już tą sytuację, tak? Zaakceptować ten koniec. I to właśnie, że nie potraficie tego zaakceptować, no blokuje Was na cieszenie się, na radowanie się także z innymi, dzieleniem się też z innymi ludźmi, tą otwartością, sercem, że brakuje Wam tej po prostu lekkości. Tutaj jako wynik czy radę mamy diabła, więc myślę, że jeżeli właśnie nie zerwiecie z tym błędnym myśleniem, nie skończycie, no to właśnie możecie być zniewoleni, tak? On może właśnie trzymać Was w garści, ale tak naprawdę to od Was zależy, bo ten diabeł jest też no, w każdym z nas, tak? I czy my sobie pozwolimy właśnie na tą wolność, tak? Czy będziemy brnąć w to. Więc myślę, że jeżeli właśnie tutaj czegoś nie zaakceptujecie, no to po prostu może być ciężko, tak? A jako właśnie taka, no mówię, rada, to po prostu, żeby zerwać to, żeby te łańcuchy zerwać i żeby wyjść z tego błędnego koła, z tego trudnego procesu. Więc tak tutaj to wygląda. Więc może mówię, może coś się po prostu już coś skończyło, tak? Więc zaakceptujcie to.
Tak wygląda czytanie. A jeszcze zastanowię się, czy czegoś nie dobierać. No myślę, że nie, no bo tutaj, tak jak mówię, jest tutaj prosta ta rada. No po prostu trzeba zerwać z tymi uzależnieniami jakimiś, tak? A czy właśnie nawet od myślenia, tak? Też trzeba zakończyć. Bo takie negatywne projektowanie, myślenie też może zniewalać nas, tak? I też no, możemy być zniewoleni przez właśnie nauczyliśmy się w ten sposób reagować. I to też jest jakaś forma też niewolnictwa, tak? Więc tak wygląda czytanie dla baranów na wrzesień 2021 roku. Myślę, że jest ciekawe. Trzeba trochę popracować tutaj głównie z tym myśleniem. Myślę, że to tak jak powiedziałam, to może różnie wyglądać, albo po prostu coś jeszcze dopiąć, ale też może, żeby coś właśnie osiągnąć małymi kroczkami. Też trzeba zastanowić się, czy to, czego się tak obawiacie, czy naprawdę Wam to, czy ktoś zagraża. No i oczywiście rozglądajcie się, tak, co tutaj chce Wam środowisko Wasze pokazać, powiedzieć, tak? Ponieważ, no, tak jak mówię, może tutaj coś ciekawego się pojawić. Więc jeżeli będziecie właśnie cały czas w tej głowie i nie zakończycie tego negatywnego właśnie myślenia na przykład, czy nie pogodzicie się z jakąś utratą czegoś, czy jakimś końcem jakiejś relacji, no to cały czas będziecie właśnie pod władaniem tego diabła, tak? Więc po prostu zrzućcie te łańcuchy. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!